Ścięgno zgubimy.
Tam już przestawiony był znak specjalnie, nie? Żeby się autobus zmieścił. A w Poznaniu ile jest takich przestawionych?
Nie dziwię się.
No to w takim razie to wiadomo, jak już tutaj jest kierowca.
Bo mi się zdarzyło jeździć po Poznaniu.
Ty, ale poszedł. Poszedł.
Ja jeszcze tramwajem nocą jeździłem.
Przecież kiedyś to 70 albo 7-1.
70.
70 ktoś puścił.
No to na 13 jeździła, potem na dwójce było, no.
Tak, tak.
Ten weekend to właśnie nocleg mam na osiedlu Sobieskiego.
Ty, to my jedziemy tam za tym kościołem w lewo? Na ten placyk, czy nie?
Nie, no to tam
Nie, na klapie nie, bo tam jak nie ma.
No, może być nieciekawie.
Jedź, to jest strefa gdzieś tam.
Czyli seminarium.
Tak, teraz
Tak.
Na tej prostej też zrobimy te dwa kadry co najmniej. Tak.
No.
No, tak, tak.
No i tam będziecie do przodu sobie mogli właśnie.
No, będzie można